Rok 1968 to jeden z najważniejszych momentów w dziejach nie tylko Polski, ale także Europy i świata po II wojnie światowej. Wyznaczają go przede wszystkim tak różnorodne wydarzenia i zjawiska społeczne, jak z jednej strony praska wiosna, brutalnie stłumiona przez wojska Układu Warszawskiego, a z drugiej zaś fala młodzieżowej kontestacji na Zachodzie, która najbardziej hałaśliwe oblicze przybrała we Francji, Republice Federalnej Niemiec i Stanach Zjednoczonych. Rok 68 to także apogeum wojny w Wietnamie. Rok ten był ważnym etapem w radziecko-chińskiej rywalizacji o dominację w rodzinie komunistycznej.
Drogie towarzyszki i towarzysze, kiedy w tę noc sylwestrową wysłuchaliśmy przed chwilą dźwięków 12 uderzeń zegara, które zamknęły żywot roku starego 1967 i jednocześnie otwarły pierwszą kartę Księgi Życia roku nowego 1968, to pierwsza nasza reakcja na tę kalendarzową zmianę czasu wyraża się w pytaniu: jakim będzie ten nowy rok?
5 czerwca 1967 roku wojska izraelskie zaatakowały Egipt, rozpoczynając wojnę nazwaną później sześciodniową. Wywołała ona żywe zainteresowanie w społeczeństwie polskim. Wbrew zajmowanemu przez czynniki oficjalne stanowisku jednoznacznie proarabskiemu, wiele osób skłonne było sympatyzować z Izraelem.
Postrzegano porażkę uzbrojonych przez Związek Sowiecki państw arabskich z wyposażonym przez Amerykanów Izraelem jako klęskę Rosjan w korespondencyjnej wojnie z Amerykanami. Odczucia te najlepiej symbolizowało popularne wtedy powiedzenie: nasi Żydzi pobili ich Arabów. Kierownictwo partyjne w kwestii bliskowschodniej było zgodnie z decyzją podjętą w Moskwie zobligowane do zerwania przez Polskę stosunków dyplomatycznych z Izraelem. Wśród państw członkowskich Układu Warszawskiego decyzji tej nie podporządkowała się jedynie Rumunia, która próbowała prowadzić politykę mniej uzależnioną od Związku Sowieckiego. W drugiej połowie lat 60. rosła społeczna frustracja, rozszerzał się krąg niezadowolonych. Od połowy lat 60. na Uniwersytecie Warszawskim działało aktywnie nieformalne środowisko nastawionej opozycyjnie młodzieży. Grupie tej uniwersyteckie czynniki partyjne nadały nazwę Komandosi. Młodzi ludzie pojawiali się na zebraniach partyjnych oraz zebraniach Związku Młodzieży Socjalistycznej, by kontrowersyjnymi wystąpieniami zakłócać porządek obrad. Nasilała się nieoficjalna rywalizacja w kierownictwie partii. Największą sławę zdobyli tak zwani partyzanci. Była to grupa młodszych działaczy niższego i średniego szczebla, skupionych wokół ministra spraw wewnętrznych generała Mieczysława Moczara. Podczas II wojny światowej był on dowódcą oddziałów partyzanckich Gwardii Ludowej, a następnie Armii Ludowej. W styczniu 1945 roku Moczar, który był blisko powiązany z sowieckimi służbami specjalnymi, przeszedł do pracy w aparacie bezpieczeństwa. Partyzanci oficjalnie deklarowali lojalność wobec Gomułki. Ich działania zmierzały jednak do osadzenia na stanowisku pierwszego sekretarza partii Mieczysława Moczara. Pod hasłami narodowymi udało mu się skupić wielu kombatantów nie tylko z Armii Ludowej, ale i z Armii Krajowej. W drugiej połowie lat 60. ukształtowała się w kierownictwie partii inna nieformalna grupa, którą umownie można by nazwać Śląską. Liderem jej był pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego w Katowicach, członek biura politycznego Edward Gierek. Jednak w latach 60. nieomal absolutną władzę w partii i państwie miał wciąż Władysław Gomułka.
Dziś tym, którzy uważają Izrael za swoją ojczyznę, gotowi jesteśmy wydać emigracyjne paszporty.
W czerwcu 1967 roku pierwszy sekretarz partii Władysław Gomułka wygłosił przemówienie na VI Kongresie Związków Zawodowych. Znaczna jego część była poświęcona wojnie na Bliskim Wschodzie i jej reperkusjom w Polsce. Miliony obywateli usłyszały wypowiedziane przez Wiesława określenie „piąta kolumna”, odnoszące się do ludzi pochodzenia żydowskiego.
Ale nie chcemy, aby w naszym kraju powstała piąta kolumna.
Nazywając w ten sposób Żydów, będących głównymi ofiarami nazizmu, wyraźnie popełnił dużą polityczną niezręczność. W wyniku protestu przewodniczącego Rady Państwa Edwarda Ochaba wyrażenie piąta kolumna nie znalazło się w tekście przemówienia opublikowanego nazajutrz w prasie. Owo żądanie jednoznacznego narodowego samookreślenia się Polaków żydowskiego pochodzenia dowcipnie spuentował Antoni Słonimski. Rozumiem, że mam mieć jedną ojczyznę, ale dlaczego musi nią być Egipt? Wystąpienie Gomułki zostało potraktowane przez partyzantów jako sygnał do rozpoczęcia gwałtownej kampanii antysemickiej, a w dalszej perspektywie także czystki. W wielu instytucjach odbywały się zebrania, w trakcie których potępiano syjonizm i agresję Izraela na kraje arabskie. Tych, którzy sprzeciwiali się takiej postawie, a jednocześnie uznawani byli za Żydów, usuwano z partii i z pracy.
My, robotnicy Huty Warszawa, żądamy przerwania mordowania niewinnego narodu arabskiego. Jesteśmy przekonani, że agresora dosięgnie ręka sprawiedliwości.
Zaczęły pojawiać się anonimowe broszury i ulotki o treściach antysemickich, które kolportowano kanałami aparatu partyjnego, wojska i bezpieki. Mnożyły się anonimowe listy adresowane do osób pochodzenia żydowskiego oraz antysemickie ordynarne telefony.
Dobrzy ludzie i anioły, skądże wam litość do mnie schodzić do tych dołów? Ludzie, ludźmi gardziłem, nie znałem aniołów.
25 listopada 1967 roku z okazji 50. rocznicy rewolucji październikowej w Warszawskim Teatrze Narodowym odbyła się premiera Dziadów Adama Mickiewicza w reżyserii Kazimierza Dejmka. Od pierwszych dni po premierze zaczęły się ingerencje czynników politycznych dopatrujących się akcentów nie tylko antycarskich, ale szerzej antyrosyjskich czy wręcz antysowieckich.
Za miłość ku ojczyźnie prześladowanym, z tęsknoty ku ojczyźnie zmarłym w Archangielu, na Moskwie, w Petersburgu.
Władze zdecydowały, że ostatni spektakl Dziadów odbędzie się 30 stycznia. Do teatru przyszła spora grupa młodzieży akademickiej z Uniwersytetu i Szkoły Teatralnej. Po zakończeniu spektaklu miała miejsce wielominutowa owacja. To było ostatnie przedstawienie. Po spektaklu grupa studentów z transparentem i biało-czerwonymi kwiatami udała się pod pomnik Mickiewicza. Do akcji wkroczyła milicja, by przy użyciu pałek rozproszyć demonstrację. Zatrzymano 35 uczestników. 9 osobom wymierzono wysokie kary grzywny. Na Uniwersytecie Warszawskim rozpoczęto zbieranie podpisów pod skierowaną do Sejmu petycją następującej treści.
My, młodzież warszawska, protestujemy przeciwko decyzji zakazującej wystawiania w Teatrze Narodowym w Warszawie Dziadów Adama Mickiewicza. Protestujemy przeciwko polityce odcinania się od postępowych tradycji narodu polskiego.
Pod petycją zebrano ponad 3100 podpisów, którą 16 lutego Irena Lasota złożyła w Sejmie. Kopię przekazano kilku znanym z niezależnej postawy osobom ze środowiska literackiego i naukowego. 29 lutego zebrało się około 400 pisarzy oddziału Warszawskiego Związku Literatów Polskich. Liczni dyskutanci wykraczali daleko poza sprawę Dziadów, poruszając szerzej problem kultury. Do literatów występujących na tym zebraniu w sposób najostrzejszy należeli Jerzy Andrzejewski, January Grzędziński, Paweł Jasienica, Mieczysław Jastrun, Stefan Kisielewski, Leszek Kołakowski, Artur Międzyrzecki, Antoni Słonimski. Władze dokładnie zapamiętały te nazwiska i uczyniły je celem ataków propagandowych.
Przebieg zebrania warszawskich pisarzy trzeba będzie podać do wiadomości publicznej. Atmosferę tego zebrania, jego wydźwięk polityczny najlepiej oddaje przemówienie Kisielewskiego.
Pisarze w tajnym głosowaniu uchwalili rezolucję, której głównym autorem był Andrzej Kijowski.
Potępiała ona decyzję zakazującą wystawiania dejmkowskich dziadów, krytykowała arbitralną politykę władz. 11 marca wieczorem na Starym Mieście napadnięto i pobito Stefana Kisielewskiego, znanego publicystę Tygodnika Powszechnego i byłego posła na Sejm, który najostrzej atakował politykę kulturalną władz PRL. Użyte przez niego wówczas określenie dyktatura ciemniaków dotknęło szczególnie pierwszego sekretarza.
Kołakowski, Kisielewski, Bauman, Brus i im podobni nadużyli wolności i tych właśnie swobód demokratycznych, o które teraz rzekomo trzeba walczyć.
Wobec Adama Michnika i Henryka Szlajfera prokuratura prowadziła śledztwo w sprawie wywiadu dla francuskiego dziennika Le Monde. Obu usunięto z uczelni. Koleżanki i koledzy postanowili wystąpić w ich obronie, organizując 8 marca na dziedzińcu uczelni wiec. O godzinie 12 przed budynkiem Biblioteki Uniwersyteckiej zebrał się tłum, którego liczebność z każdą chwilą rosła. W kulminacyjnym momencie liczył parę tysięcy osób. Zebrani przez aklamację przyjęli rezolucję, w której sprzeciwiali się naruszaniu konstytucji PRL, represjonowaniu kolegów, którzy protestowali przeciwko haniebnej decyzji zakazującej wystawiania dziadów i domagali się unieważnienia decyzji o usunięciu z uczelni kolegów Adama Michnika i Henryka Szlajfera. Po przyjęciu pierwszej rezolucji odczytano projekt drugiej.
My, studenci Warszawy, zebrani na wiecu w dniu 8 marca, wyrażamy pełne poparcie dla rezolucji Nadzwyczajnego Walnego Zebrania Warszawskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. Literaci potępili zaostrzenie cenzury i zdjęcie z afisza Dziadów Adama Mickiewicza. Solidaryzujemy się z głosem środowisk twórczych w obronie kultury i swobód obywatelskich.
Gdy studenci zamierzali się rozejść, na dziedziniec uniwersytetu wjechały autokary z napisem „Wycieczka”. Z autokarów wysiadło kilkuset mężczyzn w cywilnych ubraniach, którzy rzucili się na młodzież. Na teren uniwersytetu wkroczyli funkcjonariusze milicji oraz cywile z pałkami z Ochotniczej Rezerwy Milicji Obywatelskiej. Przybysze bili wszystkich, nie oszczędzając ludzi starszych, w tym profesorów. Starcia z młodzieżą w różnych punktach miasta trwały do godzin wieczornych.
Nazajutrz prasa codzienna opublikowała krótkie, anonimowe komunikaty o zakłóceniach w ruchu ulicznym i komunikacji w rejonie krakowskiego Przedmieścia i Nowego Światu. Studenci zaprotestowali przeciwko napastliwej i kłamliwej treści komunikatów, organizując w południe wiec w auli Politechniki Warszawskiej.
Wspólnie występujemy w obronie zasad demokracji socjalistycznej, wspólnie walczymy o prawne gwarancje dla swobód akademickich i autonomii wyższych uczelni.
Po wiecu sformowano pochód. Po przejściu kilkuset metrów manifestanci zostali brutalnie zaatakowani przez milicjantów. Tego dnia doszło też do studenckiej demonstracji na krakowskim Przedmieściu przed uniwersytetem. Studenci manifestacyjnie darli i palili gazety, protestując w ten sposób przeciwko kłamstwom prasy. Kilkakrotnie szarżowała milicja. Studenci chowali się w kościele Świętego Krzyża oraz w budynkach uniwersyteckich. Do największych i najbardziej zaciętych walk w Warszawie doszło 11 marca, kiedy to obok studentów na ulicach pojawili się młodzi robotnicy i uczniowie liceów oraz zwykli chuligani szukający okazji do zadymy. Wybijano szyby, łamano ogrodzenia i ławki, z których wyrywano deski do walki. Zdemolowano kino Kultura przy krakowskim Przedmieściu. W ciągu 3 tygodni przetaczała się fala solidarnościowych wystąpień w szkołach wyższych niemal w całej Polsce. Starcia uliczne miały miejsce w ośrodkach akademickich w Gliwicach, Gdańsku, Katowicach, Krakowie, Lublinie, Łodzi, Poznaniu, Szczecinie i Wrocławiu. Demonstrowano również w miastach, gdzie nie było wyższych uczelni. Do protestów, a zwłaszcza ulicznych demonstracji, przyłączyła się także młodzież licealna oraz młodzi robotnicy. W wielu innych miastach, w Białymstoku, Bydgoszczy, Częstochowie, Olsztynie, Opolu i Toruniu, na uczelniach odbywały się wiece, w czasie których uchwalano rezolucje. W studencką rewoltę zaangażowało się łącznie kilkadziesiąt tysięcy osób, z czego, jak oficjalnie poinformowano, 2730 zostało zatrzymanych przez milicję, w tym 640 studentów, 490 uczniów i 940 młodych robotników. Postępowaniem karnym i karno-administracyjnym najwięcej osób objęto w Gdańsku 250 i w Warszawie 220, ale także w Krakowie, we Wrocławiu i w Szczecinie po 70 do 80 osób. W Łodzi i Kielcach po około 50 osób.
Na szeroką skalę rozwijała się akcja kolportażu ulotek oraz umieszczania w publicznych miejscach wrogich z punktu widzenia władzy napisów. Objęła ona łącznie kilkaset miejscowości w całym kraju. 28 marca odbył się ostatni wiec na Uniwersytecie Warszawskim, w czasie którego studenci zaprotestowali przeciwko usunięciu z uczelni grupy naukowców. Najważniejszym dokumentem uchwalonym w czasie tego wiecu była Deklaracja Ruchu Studenckiego. Autorzy upominali się o nową organizację młodzieżową, żądali zniesienia cenzury, przeprowadzenia reformy gospodarczej opartej na rachunku ekonomicznym i samorządności przedsiębiorstw. Studenci opowiadali się za stworzeniem niezależnych związków zawodowych, pełną niezawisłością sądownictwa oraz powołaniem do życia Trybunału Konstytucyjnego. Deklaracja Ruchu Studenckiego była nie tylko najważniejszym dokumentem, ale przede wszystkim ideowym testamentem studenckiego marca, do którego później nawiązywały kolejne generacje polskich studentów. 30 marca oznajmiono o rozwiązaniu Wydziału Filozofii kierunku psychologii na Wydziale Pedagogicznym oraz trzeciego roku na Wydziale Matematyczno-Fizycznym. Na skutek tej decyzji 1616 osób przestało być studentami Uniwersytetu Warszawskiego, przy czym wielu niedawnych studentów zostało natychmiast wcielonych do wojska. Na żadnej innej uczelni nie sięgnięto po tak drastyczne metody. Rozszalał się antysemityzm, oficjalnie nazywany antysyjonizmem. Do ataku przystąpiła część prasy. Zainicjowano akcję organizowania masówek w zakładach pracy, na których potępiano wymienianych z nazwiska inspiratorów i organizatorów studenckich protestów.
Towarzysz Wiesław żywo interesował się naszymi kłopotami i naszymi poczynaniami. Skierujmy, my zebrani tu przedstawiciele Gdańskiej Miejskiej i Wojewódzkiej Organizacji Partyjnej, do pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego naszej partii, towarzysza Wiesława, zapewnienia, że przy nim stoimy, że może na nas liczyć. Przekażmy mu pozdrowienia od Gdańskiej Wojewódzkiej Organizacji Partyjnej.
Działacze partyjni wyrażali na wiecach poparcie dla Gomułki.
Niech żyje Polska Zjednoczona Partia Robotnicza i jej Centralny Komitet z towarzyszem Wiesławem na czele!
Towarzyszyła temu akcja o charakterze politycznej czystki, która objęła w praktyce niemal wszystkie sfery działalności publicznej. W takiej atmosferze w ciągu kilku lat po wydarzeniach marcowych z Polski wyemigrowało około 15 tysięcy osób.
Nie wszyscy przyglądali się tej akcji w milczeniu. Najszerszym echem odbiły się protestacyjne rezygnacje członka Biura Politycznego i przewodniczącego Rady Państwa Edwarda Ochaba, członka Biura Politycznego i ministra spraw zagranicznych Adama Rapackiego oraz ministra finansów Jerzego Albrechta, a także głośna interpelacja 5 posłów katolickiego koła Znak.
Najbardziej mnie zabolała interpretacja, jaką dał pan marszałek Zenon Kliszko, który powiedział między innymi, że ta interpelacja stawia nas poza narodem i że nas izoluje od narodu.
Pierwszym sekretarzem Komitetu Centralnego wybrany został towarzysz Władysław Gomułka.
Żartowano, że Moczarowi do zajęcia stanowiska Gomułki zabrakło tylko jednego głosu, głosu pierwszego sekretarza Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego Leonida Breżniewa. Niewątpliwie w utrzymaniu się u władzy pomogły Gomułce wydarzenia na arenie międzynarodowej, zwłaszcza Praska Wiosna. Pierwszy sekretarz partii od początku najaktywniej i najusilniej domagał się postawienia tamy kontrrewolucji w Czechosłowacji. 20 sierpnia późnym wieczorem rozpoczęła się zbrojna interwencja wojsk Układu Warszawskiego w Czechosłowacji. Wojska inwazyjne liczyły w sumie około 450 tysięcy żołnierzy i blisko 6,5 tysiąca czołgów. Kontyngent polski wynosił około 10% wojsk państw Układu Warszawskiego. Po II wojnie światowej poza granicami kraju nigdy i nigdzie wojsko polskie nie było zaangażowane w takiej skali. 8 września podczas uroczystych dożynek w proteście inwazji na Czechosłowację podpalił się były żołnierz Armii Krajowej Ryszard Siwiec. Zmarł po kilku dniach.
Niezwykle trudno przeprowadzić pełny bilans wydarzeń marcowych. Nie ulega wątpliwości, że był to jeden z najgłębszych kryzysów społeczno-politycznych w całej historii PRL. Jego konsekwencje trwają do dzisiaj.